Dzisiaj robię blaty do sit, do sitodruku. I tutaj właśnie nawiercam otwory, żeby można było je łatwo chwycić i nosić. A tutaj jeszcze będą przyczepione specjalne zawiasy do sit, które są bardzo dobre, bez nich nie wyobrażam sobie pracy. I będą tak przyczepione i tutaj można wtedy przyczepić sito. To do dzieła!